Moi drodzy, planuję tą delegację. Kilka osób pytało mnie o Łódź. Staram się to wszystko ugryźć dobrze logistycznie, bo to, że mm, trzy osoby chcą do Łodzi, no to wspaniale, tylko dla trzech osób to mi się koszty hotelu i y, paliwa nie zwrócą. Więc moi drodzy, dajcie mi znać, czy zbierze się siedem osób, potrzebujemy siedmiu osób i wtedy piętnastego szesnastego marca mogłabym przyjechać do Łodzi. To byłaby sobota późnym popołudniem i niedziela. Słucham tego, jak to u Was wygląda. Jeśli zbierze się siedem osób, to wtedy ja przyjadę do Łodzi i moi drodzy, co robimy? No oczywiście wizyta rozszerzona, czyli Twój program powrotu do zdrowia razem z badaniami na dwóch urządzeniach do biorezonansu. Dawajcie znać, zielarz polska kropka p l.